Cześć, tu Bartosz Mazur. Witam Was na moim kanale, gdzie skupiamy się na tuningu samochodów i udzielaniu praktycznych porad dla kierowców. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód wyglądał i jeździł lepiej, to dobrze trafiłeś. Subskrybuj, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Czujnik Halla, DH, jest najważniejszym elementem bezstykowego układu zapłonowego elektrowni w samochodzie. Nawet w przypadku najmniejszej usterki tego węzła dochodzi do awarii całego systemu pracy silnika. Dlatego, aby uniknąć błędów w diagnostyce, należy wiedzieć, jak sprawdzić DX, a jeśli to konieczne, aby móc go wymienić. Czujnik Halla, czujnik położenia wałka rozrządu, jeden z najważniejszych elementów rozrusznika, przerwacza rozdzielacza. Znajduje się on w pobliżu wałka rozrządu. Mocuje on płytkę, która przepuszcza fale magnetyczne, a wyglądem przypomina koronę. Liczba szczelin w płytce jest identyczna z liczbą cylindrów w układzie napędowym. Wewnątrz DC znajduje się aktywny magnes. Efekt Halla. Istota działania węzła opiera się na efekcie o tej samej nazwie, pojawieniu się poprzecznej różnicy potencjałów, napięcia Halla, w momencie ruchu dowolnego przewodnika pod stałym napięciem w polu magnetycznym. Efekt ten uzyskuje się przepuszczając prąd przez zaciski płytki, znajdującej się wewnątrz pola magnesu, z półprzewodnikiem. Dalej, zaciski boczne tworzą napięcie. Czujniki Halla są szeroko stosowane w produkcji samochodów. Urządzenie pozwala określić, pod jakim kątem odchylił się wałek rozrządu, a nawet wał korbowy, w niektórych samochodach. W samochodach z archaicznym układem napędowym urządzenie sygnalizowało moment powstania iskry. Historia. Zjawisko to zostało odkryte przez E. Halla, amerykańskiego fizyka i pracownika Uniwersytetu w Baltimore, w 1879 roku. Istota odkrycia była następująca. Umieszczenie prostokątnej płytki półprzewodnikowej w polu magnetycznym z późniejszym wprowadzeniem prądu elektrycznego na jej boki sprowokowało powstanie napięcia na szerokich bokach płytki, w zakresie od dziesiątek mikrowoltów do miliwoltów, liczonych w setkach. Efekt ten przyciągnął uwagę opinii publicznej, ale jego zastosowanie w dziedzinie technologii rozpoczęło się dopiero po 75 latach, kiedy pierwsze folie półprzewodnikowe o wymaganych właściwościach zaczęły być produkowane na skalę przemysłową. Nieco później, kiedy mikroelektronika zaczęła się rozwijać, specjaliści stworzyli kompaktową jednostkę, która zawiera wszystkie niezbędne elementy, magnes stały, mikroukład z czułym elementem. Takie urządzenie ma szereg niezaprzeczalnych zalet. Cechy technologii.
Zalety nowo odkrytego urządzenia: małe wymiary, obecność ważnego parametru, który pozwala na zmianę częstotliwości pracy, prędkości obrotowej silnika, w przypadku braku przesunięcia momentu pomiarowego, obecność prostokątnego sygnału z urządzenia, fachowa terminologia, pewna i stała wartość ustawiona przez urządzenie po jego włączeniu, bez skoków napięcia. Jest to ogromna zaleta w dziedzinie sterowania elektronicznego. Wrażliwość na zakłócenia pól elektromagnetycznych występujących w łańcuchu zasilania. Czujnik Halla jest droższy od czujnika magnetoelektrycznego i ma teoretycznie niższą niezawodność. Wynika to z jego obwodów elektronicznych. Produkcja na dużą skalę, zaawansowana technologia redukuje te czynniki do minimum. Algorytm działania. Zasada działania czujnika Halla opiera się na zmianie trajektorii naładowanych cząstek w półprzewodniku przy transformacji pola magnetycznego, które przecina półprzewodnik. Pole magnetyczne jest generowane za pomocą magnesu stałego, który znajduje się w czujniku. Pole magnetyczne jest przekształcane poprzez zamknięcie szczeliny magnetycznej za pomocą wzmacniacza, metalowego zęba. Wzmacniacz znajduje się na kole pasowym lub specjalnej tarczy nastawczej, z elementami zębatymi, które jest przymocowane do wałka rozrządu. Wzmacniacz w momencie przejścia w pobliżu urządzenia tworzy impuls napięcia przesyłany do ECU. Sygnał przesyłany do DC zależy od częstotliwości, z jaką obraca się wałek rozrządu i jest odbierany w różnych odstępach czasu. ECU dekoduje sygnały i określa położenie górnego martwego punktu kompresji, TDC, tłoka w pierwszym cylindrze. Następnie mieszanka paliwowo-powietrzna dostaje się do komory spalania i jest zapalana. W pojeździe z silnikiem wyposażonym w system zmiennych faz rozrządu, DC pełni funkcję sterowania tym mechanizmem. DC znajduje się na wałku rozrządu zaworów dolotowych slash wylotowych. Czujnik Halla ma trzy zaciski, masa, plus z napięciem wejściowym około 6 V, zacisk wyjściowy. Przekształcony sygnał impulsowy jest wysyłany do komutatora. W silniku wysokoprężnym. Nieco inaczej funkcjonuje silnik DX, pracujący na ciężkim paliwie. Sygnały jednostki są zaprojektowane tak, aby ustalić przejście tłoków TMT w każdym cylindrze. Dzięki temu położenie wałka rozrządu względem wału korbowego jest określane z dużą dokładnością. Kontroluje to dokładność momentu wtrysku, co zapewnia natychmiastowy rozruch jednostki wysokoprężnej i jej stabilność przy wszystkich prędkościach. Aby zrealizować wyznaczone cele, projekt został zmodyfikowany, tarcza wartości zadanej została zmodyfikowana tak, aby miała odniesienie dla każdej komory spalania. Może to obejmować części tarczy o różnych szerokościach kątowych lub zestaw tarcz referencyjnych w różnych odległościach od siebie. Przykład.
Jednostka wysokoprężna z czterema cylindrami ma tarczę wartości zadanej z 7 zębami. Cztery z nich są główne, prostopadłe do każdego cylindra, trzy kolejne są dodatkowe, rozpoznające konkretny cylinder, znajdujące się w różnych odległościach od siebie i ustawiające tłok w konkretnej komorze spalania w GMP. Główne typy. Czujniki Halla dzielą się na dwie kategorie, z analogową zasadą działania, dwubiegunowe. Taki DC przekształca indukcję biegunową w napięcie. Odczyty urządzenia zależą od jego własnej polaryzacji, a także natężenia pola. Odległość montażu urządzenia wpływa na jego charakterystykę. Cyfrowy, jednobiegunowy czujnik Halla o podobnej zasadzie działania pozwala wykryć obecność slash nieobecność pola. W momencie osiągnięcia warunkowej granicy przez indukcję, węzeł wyświetla 0,1, co jest logiczne. Agregat ma problem z uruchomieniem lub nie uruchamia się wcale. Pracy układu napędowego na biegu jałowym towarzyszą przerwy slash buczenia. Średnik szarpanie pojazdu w ruchu przy wyższych slash wyższych obrotach. Silnik przestaje pracować podczas jazdy. Obecność jednego lub więcej z tych objawów jest warunkiem wstępnym diagnostyki silnika. Objawy te mogą wskazywać na uszkodzenie DC. Diagnostyka. Sprawdzany jest czujnik Halla za pomocą woltomierza, za pomocą śrubokręta krzyżakowego, za pomocą lampy testowej, za pomocą kawałka przewodu. Diagnostyka za pomocą MD1. Urządzenie można sprawdzić na kilka sposobów. Najprostszym jest wcześniejsza wymiana DX, a jeśli powyższe objawy znikną, wymagana jest wymiana natywnego, pomiar napięcia wyjściowego za pomocą testera. Urządzenie powinno wykazywać skoki napięcia w zakresie 0,4 do 11 V. Symulacja węzła Stramblera. Wyjmuje się podkładkę z trzema wtyczkami, włącza się zapłon, kawałek przewodu podłącza się do wyjść 3/6 podkładki. Powstanie iskry wskazuje na konieczność wymiany urządzenia. Szybki sposób sprawdzenia. Czujnik Halla można sprawdzić bez uciekania się do jego całkowitego demontażu. Aby to zrobić, należy zdjąć zespół Stramblera. Demontaż z płytki nie jest konieczny. Pozostawić podłączone podkładki, umieścić środkowy przewód cewki zapłonowej w pobliżu uziemienia, włączyć zapłon, przełożyć metalowy przedmiot między stykami. Czujnik Halla, upewniając się, że przedmiot wychodzi poza styki, ruch w górę. Jeśli przy manipulacji metalowym przedmiotem na końcu przewodu pojawi się iskra, czujnik Halla nadaje się do naprawy. Wymiana. Algorytm działania jest następujący. Zdemontować układ bieżny.
Zdejmij pokrywę drivera. Wyrównać znacznik rozrządu ze znacznikiem wału korbowego. Zapamiętać położenie drivera. Najlepiej zrobić odpowiedni znak. Odkręć elementy mocujące za pomocą klucza. Usunąć klipsy slash zatyczki, jeśli są. Wyciągnąć wałek z układacza. Odłączyć zaciski od DC. Odkręcić urządzenie. W tym celu należy odciągnąć regulator i ostrożnie wyjąć uszkodzony czujnik Halla przez powstały otwór. Instalacja i późniejszy montaż, w odwrotnej kolejności. A WordPress komentar Hello World.